Ale...
Tutaj Luzak i ze mną jest,
Okej.
która jest trochę się uczyć o dam mu kostium.
Dzień dobry.
Zacznie, daj mu ten kostium. Nie bij go! On wyjdzie. Tylko on nie wie w ogóle, co to za serwer. Oddaj mu tą zbrojkę może. Księżniczka.
Jest zniszczona moja.
Masz. Ja mu dam kostium i tobie też dam. Nowy. No. O, proszę siadać. No.
On nas nie słyszy. Może wyjdziemy z gry.
Aha. Czekaj, ja napiszę mu.
Dawidula, czemu ty nie pozasłaniałeś wszystkiego?
Dobra, on siedzi.
Co?
Powiedziałeś pani, żeby to za tydzień. tydzień.
Tak.
I co powiedziała?
Okej.
Jak tam było?
Fajnie.
Sprawdziany dobrze poszły?
Mm, nawet.
Tak.
Mhm.
Ale my możemy y,
O, siadaj, siadaj, bo on już siada. Dzisiaj uczymy się polskiego, tak, a ci przyrody.
Dostałeś mleko. Dałeś do lodówki.
Tak. Albo nie.
No to sprawdź.
<laughs>
Dzisiaj uczymy się...
Sprawdź.
Czekaj, to napiszę.
Już!
Uczymy się niczego. Dzisiaj mamy wolny czas, w którym możemy uciekać i biegać po szkole.
Nie ma dzisiaj wolnego.
O, o, patrz szybko, chodź do mnie.
Ps- przyrody. Bo księżniczka.
Patrz. No patrz, idź za mną.
Co?
Jakie to słodkie, patrz, chodź.
Coś dla ciebie. To jest on! To Olivieros. To Olivieros. Śmieszny. Co się stało?
Odwiedzam się z szkoły.
Czekajcie, bo mi...
Aha, okej. Dobra. Bardzo fajna y, szkoła.
Fajna?
Czekaj.
Masz.
Dobra. Dobra.
Idźcie do toalety.
Wolność.
Idźcie. Dziewczynek, chłop w toalecie. Do widzenia. Zostawiam was.
Ale tutaj jest męska, która jest dziewczynska, powiedz?
Tu, e, tutaj.
Serio? To jest najbrzydsza.
Okej, o tu jest dziewczynska. Czekaj. Tutaj męska, wyjdź stąd. Tu dziewczynska.
Okej. Co?
No i, i musicie trochę poczekać.
Co robić? Nie rób, bo go uderzę. Wow. On ma dwa.
Nie, na jedno.
Ma dwa.
Teraz
Nie? No to chodź tato.
idziemy. Będzie W F. Już macie stroje na W F.
Serio?
Mhm. Inny pan od W F-u będzie. Dzień dobry. Dzisiaj mamy... A czekajcie. W F. Kurde, pajęczyna. Ćwiczymy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No róbcie! No rób księżniczka. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Okej, teraz komputery. Wejdźcie, zaraz przyjdę. To już się zmęczyliście?
Już nie
Idźcie na komputery. Zaraz do was dojdę.
Ech, ja pasuję do komputera. Ale który będzie moim komputerem?
Dzień dobry.
Ten.
Dzisiaj pouczymy się komputera. Jak coś, jestem policjantem.
Tutaj siedzę.
Au!
<laughs> Czemu komputer? Nie, u- uspokójcie się. Patrz, jak pięknie wygląda. Aha. Ładnie. Jak coś tam w kibelku?
On mi zepsuł!
Wróciłem. Szef, uspokójcie się. Wy dwoje. Nie musicie iść z komputerów.
Ja bym też zepsuła.
No to macie dwa ostatnie. Siadać.
On mi na pewno zepsuje. Co on robi? On psuje.
To nie psuję chyba, nie wiem. Ja go walnę. No!
Nie! On mi zepsuł!
Biję go. Ma karę.
Komórka mi całą rozładowałaś, już się wyłączę.
Masz karę.
No właśnie, ja ci podłączę.
Nie, bo nie było włożone w ogóle.
Masz. Czekaj. Dam ci Windows dziesięć. Masz. Uważaj, żeby on ci nie zniszczył. Co?
O, tak.
Fajnie się gra? Ej, skąd on ma mieć? Skąd ma mieć i kilof?
No, znowu żarówka.
Skąd on to ma?
Fajnie się gra w taką grę, taką fajną. Ho
Nie bij jej!
w horror gram.
Aha, trochę źle.
No! O Boże!
No nie bijcie się!
No on mnie bije! Walę go!
Komputer ci zniszczył.
Znowu muszę patrzeć. Który on...
Raczej ma...
Nie no, ja się wnerwiam. On dostaje karę.
On mnie bije!
Ma karę.
Ratunku!
On idzie... Idziecie do psychologa.
Czemu?
Musicie się pogodzić.
Co ja takiego złego zrobiłem?
Musicie się pogodzić.
Nie! Nigdy!
No to, no to chociaż się przepro... Okej. Nie no, ja mu zaraz. Nie no, uspokój. Czekaj. Ręce do góry. E, Oliwiero, ręce do góry. Zaraz przyjdę, idę na pączka.
Ej, on psuje!
Naprawdę?
Ucieka! Psuje!
<gasps> Nie!
O tak, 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 tak!
Wyłączyłem mu wszystko. Idziecie do pielęgniarki.
Ja w ogóle nie psuję, on psuje.
Aha.
Nie?
No to... Aha. Idziecie do pielęgniarza.
Okej.
E, tylko gdzie on był? Chyba na jadalni. O. Proszę usiąść. Proszę usiąść. No. Proszę usiąść. To dzisiaj trochę poka...
Dawid, pakowałeś się na jutro.
Co? Potem się spakuję.
A plastyka miałaś? I co?
Nic nie stało. I tak na kartce rysowaliśmy.
I co dostałeś?
Nie wiem. E, czwórka minus. Mały.
No to weź to jest
Okej. No to, no to dzisiaj... O, potem się spakuję, mam czas.
Ale mam na jutro logopedę.
Spak- spakuję się.
No.
Okej. Zjedz, wypijcie to. Lekarstwo na waszą chorobę.
Wynieś to do prania.
Tu dam świeże.
Już wypiłam.
Słyszysz?
A to...
No to prawie.
Nie! Tak, czekacie.
Wynieś to, to, to.
Czekacie jedną minutkę, aż przyjdę.
Co, Puniuś? Konika chcesz? Gdzie dać konika? Tam to daj mami zanieść. Lala chce? Proszę.
Czemu on cię bije?
Lala siada.
Nie wiem, ale nie może.
Nie ma pa.
Czemu on jest niewidzialny?
Daj małego na
Czekaj, ja mu dam mleko.
Mateusz, gdzie to powiesimy to pranie?
Nie!
Tam gdzie piła była.
No ale tyle?
To są same skarpetki fajne.
No niekoniecznie.
No to co obejrzyj.
No nie, no to jest bluzka.
Jedna sukienka tam jest twoja. To ją sobie... Na ten co jeszcze tam został na mancie. Gdzie jest konik? Tu jest konik. Gdzie jest?
Nie dałeś mu.
Tu.
Ej, ja nie, ja chciałem, żeby, żeby wszyscy nas byli niewidzialni.
Małego konika.
Jestem. Siema.
Jak ty ją teraz wykąpiesz?
Co?
Okej, możecie wyjść.
Co?
Jak ty ją teraz wykąpiesz? Tata. Podłóż do wiadra, bo to jest szmata.
Wszystko z wami dobrze.
A tu zaś można coś powiesić.
Na drzwiach możesz trochę większe powiesić i zwolnisz suszarkę. No.
No nic, tą miskę musisz mieć potem wolną.
Okej, weźcie jedzenie i coś.
A jak ją będziesz chował? Dawid, spakuj się na jutro.
O, mamo, smakujesz się, czemu ty myślisz na chamca?
I ta szmata jest niepotrzebna na suszarkę.
Weźcie jedzenie i to zjedzcie, a ja się spakuję,
Co?
Szmata niepotrzebna na suszarkę.
okej?
Tu masz na noc, nogi, tutaj. Po popielni. No ja nie zrobię sobie, jak chcesz, to ci pomogę.
Mamo!
No ja chcesz kąplu?
Mamo! Mamo.
Co to jest?
Te ćwiczenia, co mam robić z ręką.
Chcesz kąplu?
No masz!
Pani ci z rehabilitacji dała?
No bierzesz, synie! Tak!
Daj konikowi pić. Bo jest chory konik. Daj mu pić.
Mamo.
Jest twoją, twoje palce?
Mamo.
Daj konikowi pić.
Nie wiem. Mamo, a na przyrodę e, nie zrobiłem tego kółka.
Jakiego kółka?
Mieliśmy jakieś kolorowe kółko robić i dostałem pałę.
No.
A sko- no, ja zapominam, bo za dużo tych rzeczy trochę zadań.
Weź pałę, ty nie zdasz przyrody. Pokaż to.
E, kurde, nie teraz! Jest...
Pokaż to.
Ja nie wiem, jak ci to pokazać, bo mamy same zrobić jak tęcza, kółko takie.
Czemu? No to pokaż mi.
Już się chyba to nie da poprawić, bo Sylwia też nie ma i dostała kapsko.
Pokaż.
No kurde, jak mam ci to pokazać, jak się to nie da pokazać? To się nie da to pokazać, bo tu tego nie mam.
Zejdź. Wynieś to.
Bo chcę... Nie no, się nawet smaku nie mam jak ty przeszczepię.
I to. Wszystko jeszcze.
Mateusz, to nalewaj, dam, dam. Do później?
To. I notatka.
Na kiedy masz to zrobić?
Na przyrodę!
No następny raz to zrobisz.
A jutro jest przyroda.
Jutro? Czytaj czwartek.
Czekaj. A polski, religia, czekaj. No. Religia sobie spakuję.
No i co dalej?
Proszę się. Religia. E, angiel, to już mam. Przyroda. Matematyka i W F.
To na jutro jest to z przyrodą.
W czwartek jest religia. To jeszcze przyroda.
Jest zadanie na jutro z polskiego?
Zadanie? W domu. Wypij dziesięć stron i podklej tajemnicy słowników odniósł się z... Hmm.
No to ja trochę poprowadzę ten odcinek,
To jak przyjdę zrobię, dobra?
Ja muszę teraz...
no, bo Dawid się zrobi.
No nie, przyjdę z siłą. Mateusz, mam dwa zadania, jak przyjdę z siłowni.
Trzy! A i ze z matmy są trzy zadania.
Słyszysz?
Z matmy są trzy.
No.
To tak
Mateusz, chodź zobacz.
Oliwierus.
No na chwilę. Historia jest?
Nie. Jeszcze raz w tygodniu jest.
Pokaż tacie to.
Już jestem uczniowie.
Mateusz, chodź na chwilę.
E,
Aha, okej.
No chodź.
O nie!
twoje koleżanki.
Ma zadanie zrobić takie coś, przeczytaj.
Lubisz ją?
Moje przyjaciółki!
Sylwia, mnie go.
Szybko, zapraszam mnie!
Nie chcę na
Ale przeczytaj.
Nie, raczej jedna przyjaciółka.
Nie, no o czym?
Jest ten podręcznik z przyrody, Dawid.
To ty robisz z nim zadanie, to rób.
No chodź no jeszcze.
Sylwia, nie wkurzaj mnie.
Mamo.
Patrz.
A kurwa.
No bierzcie i ty.
Wiązania zero.
Robisz kurwa z nim zadanie, to rób.
No jak przyjdę, ale... No żebyś widział, ile jest.
Oni się biją.
Ale nie zdążę, no.
Au!
Kąpiemy ją?
Natalia cię uderzyła chyba.
To ci pomogę. Chodź ją wykąpiemy, będziemy ją kąpać.
A wykąpiesz ją tam?
Nie bijcie się.
Tata ma nowe
No ale no, to ja przecież wypatrzyłam jej. Co ona chce dalej?
Czemu?
Niech się...
Nie wiem.
A czemu ona ma okulary?
Nie wiem.
Oh my god. No!
Zalałeś ją herbatę.
Nie wiem, czy się tam
Co jest?
Opanujcie się.
Sylwia, idź już w chuj! Mnie zatrzymasz kurwę.
Matko, jej siostra mnie bije.
Przestań kurwa rządzić. Przestań kurwa rządzić.
Jak, e, jak, jakiś komentarz dostałem. Pierwszy komentarz. Siema. Ale kto napisał? Hmm. Nie widzę. Jakiś Mark. Jakiś Mark napisał siema. Siema Ema. Mark.
Teraz?
Idziecie do lekarza.
Mam z nim robić zadania, czy mam z nią zrobić kąpiel?
Jedno się kurwa bawi, drugiego nie.
Czemu oni cię biją?
Dawid, wyłącz te gry.
Ja dopiero weszłem.
Mnie to nie interesuje, mamy zadania domowe.
Ale dopiero wieczorem robimy.
dwadzieścia minut mamy jeszcze na zadania.
A dopiero wieczorem mamy.
Nie robimy coś, a wieczorem...
Nie.
Tak.
Głównym czynnikiem jest to, że tam łazienkę się zrobiło.
No to ty po śladzie pisał.
Było tam wesoło.
Komu?
No tak.
Czemu się bijecie?
Dziesięć, ja?
Ja. Ja nie sieję żadnej paniki.
O nie, co robisz?
Wyłącz to.
Nudzi ci się to telefon.
Wyłącz to.
Sorry, już muszę kończyć.
Dobrze, to pogramy z Natalią.
Pa.
Pa.
Kurczę. No to kończę odcineczek.